Działkowców i te śmieci zostały usunięte. Niestety jest kolejna raz, no tak co roku na wiosnę szczególnie się powtarza, że działkowcy tutaj bardzo upraszczają życie i zaśmiecają nocną najbliższą okolicę. Tak jak pani burmistrz mówiła, jest tu komendant, na pewno komendant sobie zanotował uwagę i będzie ponownie interweniował. Sprawa deszczówki, pytanie kolegi radnego Marka Wojciechowskiego. Mogę tylko odpowiedzieć tyle, że deszczówka w okolicy, tam gdzie radny szczególnie dużo interweniuje, jest tak samo podana takiej samej opiece i trosce jak cała deszczówka w Giżycku, czyli w miarę potrzeb, w miarę możliwości wszędzie interweniujemy, również w tym miejscu będą jeszcze interwencje.
Ale to nie interwencja, to miały być drobny remont.
No, drobne remonty to dla mnie interwencje.
Znaczy to nie chodzi o to, żeby wyjąć muł szpadlem z tego osadnika, tylko miało być zupełnie co innego.
Tak. Tak.
No właśnie. No i o to pytam.
No i odpowiadam, że, że, to, że nie ma, to radny stwierdził sam, prawda?
Że nie ma. No rozumiem.
A ja, a ja odpowiedziałem na to, że będą prowadzone drobne interwencje.
To po co pyta, jak wie?
Wiem.
Proszę Państwa,
Jest ostatni.
moje pytanie dotyczące sześciolatków jest warte pięć milionów.
O Brunonie to wiecie?
Otóż, proszę Państwa, fakt, że nasze sześciolatki będą chodziły do przedszkola, wówczas koszty edukacji przedszkolnej są zadaniem własnym gminy i finansuje gmina.
Ja pytałem o te sprawy logistyczne. O parkingi tam, jakieś regulacje ruchu i tak dalej.
Gdyby sześciolatkowie poszli do szkół, to wówczas koszty kształcenia tego rocznika byłyby z subwencji oświatowej.
To jest ważne, bo ludzie pytają.
Przez trzy lata to jest ponad cztery miliony. Jest o czym myśleć i upowszechniać ten temat. Nie my podejmowaliśmy ustawę w tym zakresie, ale myślę, że cisza mnie przeraża, jeśli chodzi o ten temat w naszym mieście. Pan Turkowski prosił jeszcze o jedno pytanie.
Jeszcze pani burmistrz ma
Chciałbym się odnieść do odpowiedzi pani burmistrz dotyczącej pozyskania pieniędzy z zewnątrz na twierdzę. A powiem tak może trochę filozoficznie. Um, mówienie nieprawdy ma dwa oblicza. Albo mówi się fałszywie, albo kłamie. Kłamie się wtedy, kiedy się robi to świadomie, natomiast fałszywie, kiedy nie ma się pełnej wiedzy. Ja zakładam, że pani burmistrz nie ma pełnej wiedzy, bo ja nie pytałem się o pieniądze z Ministerstwa Kultury, bo przecież samorząd województwa nie ogłasza bezpośrednio składania wniosków, tylko do ministerstwa się składa. Ja się pytałem yy, o zaangażowanie Urzędu Miasta bądź G C K u w napisanie wniosku bezpośrednio do Urzędu Marszałkowskiego na konkurs, który dzisiaj, dwudziestego trzeciego, jest zamknięty. Tego dnia był termin składania wniosku. A zatem yy, uważam, że skoro z jednej strony, i słusznie pani burmistrz podkreśla, sto tysięcy angażujemy, to mogło być to naszym wkładem własnym w drugie sto tysięcy, które ewentualnie moglibyśmy pozyskać. I nie do końca wierzę w to, że Pani burmistrz, twierdząc, że nie mamy szans, bo nasz zabytek jest zbyt młody, jest prawdą, bo uważam, że to, to chyba nie jest tak, yy, że to się ciągnie e, przez tyle lat. Tym bardziej, że mamy radnych wojewódzkich swoich, którzy tak naprawdę też wpływają e, na kształt uchwał w Sejmiku Województwa i na kryteria przyznawania środków. Pani burmistrz też działa i w Platformie Obywatelskiej, i działa e, w Komitecie e, Opiniującym, więc wydaje mi się, że są możliwości pozyskania dodatkowych środków. No a tak przy okazji to dzisiaj byłem świadkiem chyba dwóch czy trzech wypowiedzi pani burmistrz takich wymijająco odbijających piłeczkę. Może to tak ma być, nie wiem.
Dziękuję. Jeszcze pan Trybek, tak? I pan Kowczyk. Proszę uprzejmie.
Tak, ja też e, e, oczywiście mam nadzieję, że to jest pewna nieścisłość albo e, e, niezrozumienie, bo mam nadzieję, że to nie chodzi o to, żeby e, rzeczywiście mówić nieprawdę albo wprowadzać nas i opinię publiczną w błąd, bo oczywiście e, ta wypowiedź z, z czarodziejską różdżką, e, to to bardziej zakrawa na dowcip niż e, baza WOPR-u na, na, na Wyspie Miłości. Dlatego, że z poszczególnych sesji wniosek wypływa jeden. I to jest widoczne nie tylko dla mnie, ale dla większości, też może nie dla większości, ale dla części społeczeństwa wyraźne, że jeżeli pani burmistrz chce zrobić inwestycję, to ona się po prostu znajduje i znajdują się na nią pieniądze. W tym budżecie także mamy taki na to dowód. Nie było pieniędzy przeznaczonych na, na modernizację dróg. Te pieniądze się znalazły. Ja oczywiście rozumiem, że to jest właściwa potrzeba i uważam, że powinno być jeszcze więcej tych pieniędzy, ale ich nie było. Jeżeli pani burmistrz chciała, po prostu je znalazła czterysta tysięcy i to nie jest problem. Natomiast jeżeli pani burmistrz nie chce zrobić inwestycji, to może się zasłaniać brakiem pieniędzy, niemożnością, różnymi sposobami, opinią społeczną. Z jednej strony pani burmistrz konsultuje z radnymi pewne zadania i pyta ich, już nie wspomnę o Galeonie, ale ostatnio była rozmowa chociażby o płatnym parkingu w centrum miasta. Pani burmistrz zaprasza nas na konsultacje, każe głosować, czy zachęca, żebyśmy się wypowiedzieli. My się wypowiadamy, jest większość za, ale pani burmistrz nie chce i się wycofuje. Tak samo z Galeonem i ta sama sytuacja jest tutaj. Po prostu kwestia jest nie tego, czy my mamy pieniądze, czy są w budżecie pieniądze, tylko tego, czy pani burmistrz chce zrealizować to, co tak naprawdę Rada Miasta wcześniej przegłosowała, to znaczy plan zagospodarowania przestrzennego i też pomysł ten, który umówiła się z, z przedsiębiorcami, żeby oni zrobili projekt parkingu. Jeszcze raz wzywam do tego, bo oczywiście, jeżeli możemy zrezygnować, jest masę według mnie irracjonalnych inwestycji, które zaplanowaliśmy w tym roku, chociażby zadaszenie targowiska, ja do tego będę wracał. Oczywiście można tam zostawić drogi, ciągi piesze, a zrezygnować z zadaszenia już jest milion złotych, który można przekazać na porządne, faktycznie i potrzebne społeczeństwu inwestycje.
Dziękuję. Pan Korczyk jeszcze ostatnia wypowiedź, tak?
Tak, no niestety po tej wypowiedzi pana burmistrza muszę stwierdzić, że władze miasta nie wykonują uchwał Rady Miejskiej. Mam tutaj przed sobą taką uchwałę z dwa tysiące drugiego roku w sprawie szczegółowych zasad utrzymania czystości i porządku na terenie naszej gminy, gdzie między innymi rozdział siódmy mówiący o miejscu wywozu odpadów, paragraf dwadzieścia pięć mówi, że na firmy wywozowe nakłada się obowiązek wywozu odpadów komunalnych do wyznaczonych w zezwoleniu obiektów unieszkodliwienia odpadów. I tutaj jest wskazane, y, składowisko miejskie w Świdrach. Więc już widać, że wskazywanie takie, że miejsce uregulowane w statusie prawnym, gdzie się w ogóle tego nie monitoruje, stwarza rewelacyjne wręcz warunki dla nieuczciwej konkurencji, ponieważ w cenie wywozu tych odpadów znaczną część stanowi opłata za składowanie, która jest odprowadzana do marszałka województwa i dzięki temu stwarzamy możliwości, nie kontrolując, gdzie są te odpady wywożone, do zupełnie nieuczciwych praktyk. Wnioskuję o jak najszybsze uporządkowanie gospodarki odpadami w mieście.
Ja myślę, że wyczerpaliśmy wypowiedzi. Ja jak gdyby...
Jeszcze jedna odpowiedź.
Tak, na jedno, proszę bardzo.
Proszę Państwa, do, pytanie dotyczyło parkingów na uroczystości ku czci Świętego Brunona i organizacji ruchu.
I w ogóle organizacji tam ruchu.
No, tak się zdarza, że jutro akurat mamy kolejne robocze spotkanie, między innymi temu poświęcone, z udziałem różnych stron, w tym i policji, naszych służb, także księdza biskupa jako współorganizatora tej, tych uroczystości. I myślę, że to doprowadzi nas do kolejnych wniosków. To się posuwa już do przodu, także niedługo będziemy mogli ogłosić, które miejsca będą spełniały funkcję parkingów. Będzie to bardzo rzeczywiście istotne, bo pierwszego dnia będzie na Wzgórzu Świętego Brunona gościło dziesięć, około dziesięć tysięcy młodzieży, tak się oblicza wstępnie, a drugiego dnia około czterdziestu tysięcy osób. Więc przy czterdziestu tysiącach już rzeczywiście musimy to mieć dobrze zorganizowane. To już jest prawie na ukończeniu taki plan, wszystko jest rozrysowane, także prawie, mówię, niedługo ogłosimy i będzie wiadomo, jak to się będzie odbywało. Mogę też powiedzieć już w celu uzupełnienia tej informacji, że w sobotę Biuro Watykanu podało nazwisko legata papieskiego, który będzie reprezentował papieża Benedykta szesnastego na uroczystościach w Giżycku i będzie to prymas Józef Glemp.
Dziękuję. Jeszcze?
Tak, odnośnie ostatniej odpowiedzi pani burmistrz, krótkie pytanie. Pani burmistrz, czy obchody świę-, ku czci rocznicy świętego Brunona to jest w świetle, organizowane w świetle ustawy o zgromadzeniach, imprezach masowych? A zatem wszystkie zapisy tej ustawy będą być, muszą być przestrzegane, tak? Dziękuję.
To jest proces.
Dziękuję. Proszę Państwa, w ramach szukania wolnych środków na niezbędne inwestycje, które Państwo zgłaszacie, zwracam się do radcy prawnego, aby wystawił opinię, diagnozę prawną w następującej kwestii. Czy teren pod adresem Plac Targowy jest targowiskiem miejskim? Jeżeli tak, to inwestować tam możemy. Jeżeli nie, to inwestować tam nie możemy, bo według mnie jest to teren, gdzie funkcjonują normalne podmioty gospodarcze. Prosiłbym o interpretację prawną, żeby radni wiedzieli, czy jest zasadne wydatkowanie pieniędzy. Proszę Państwa, wykorzystaliśmy ten punkt. Przechodzimy pół do szóstej. Zasłużony odpoczynek dziesięć minut.